Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Zestaw naprawczy wtyka wiązki elektrycznej dla VW Passat Alltrack B8 z lat 2018 do 2021 to kluczowe rozwiązanie, jeśli napotykasz na problemy z połączeniami elektrycznymi w samochodzie. Typowe objawy zepsucia obejmują trzaski w systemach komfortu, brak odpowiedzi z kluczyka lub nieprawidłowe działanie podzespołów. Aby rozwiązać ten problem, potrzebujesz zestawu z nowymi wtykami, izolacją i odpowiednimi narzędziami. Pierwszym krokiem jest odłączenie akumulatora, aby uniknąć uszkodzenia układów elektronicznych. Następnie lokalizuj wtyk wiązki w miejscu, gdzie łączą się przewody z kontrolerami, często znajduje się to pod tapicerką lub w skrzyni biegów. Uwalniasz złącze, demontujesz uszkodzony wtyk i zastępujesz go nowym z zestawu, starannie izolując połączenia. Ważne jest, by sprawdzić szczelność kontaktów i unikać użycia niekompatybilnych materiałów. Po montażu włącz elektryczność i przetestuj działanie systemów. Jeśli masz wątpliwości, skonsultuj się z instrukcją obsługi samochodu lub mechanikiem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.